Co do zapisów w statutach, czyli w zakresie te meritum naszego <laughs> dzisiejszego spotkania, to tu przede wszystkim proszę, żebyście byli Państwo uprzejmi uwzględnić w ich treści konieczność wprowadzenia zapisów dotyczących zasad, na jakich w Państwa szkołach, przedszkolach, innych formach wychowania przedszkolnego będzie prowadzone kształcenie zdalne, tak? To od pierwszego września. Oczywiście, gdyby miało być wprowadzone kształcenie zdalne, ale tu zwracam Państwu uwagę, że to kształcenie zdalne, no to nie wyłącznie wtedy, kiedy zawieszenie zajęć z uwagi na COVID, ale jest szereg innych okoliczności um, dotyczących możliwości zawieszenia, o których pomówimy sobie z Państwem, pomówię z Państwem przy okazji któregoś z następnych naszych spotkań na żywo, bo będziemy mieli tutaj takie, takie sytuacje, w których na przykład uczeń będzie, jeśli który będzie chory, będzie przebywał w szpitalu, będzie również miał do tego prawo, ale nie wyłącznie. Również ci uczniowie, którzy mają specjalne potrzeby edukacyjne, ich rodzice mogą wystąpić z takim wnioskiem w niektórych sytuacjach. O tym wszystkim sobie będziemy mówili powoli, ponieważ ostatnie nasze spotkanie było dość obfite, bogate w treści, to, to w zeszłym tygodniu, kiedy omawialiśmy sobie tak mniej więcej szybko, ale, ale w miarę wszystkie te takie najistotniejsze zmiany, to teraz postaram się z Państwem mówić o tych kwestiach takich, które są w mojej ocenie dla Państwa istotne, dzieląc to na takie, na takie poszczególne, na takie poszczególne elementy. Dobrze. Czyli musicie Państwo w treści statutu wprowadzić zapisy odnoszące się do tego, w jaki sposób będziecie Państwo w razie takiej potrzeby prowadzili kształcenie zdalne. I oczywiście te zasady dotyczące kształcenia zdalnego szczegółowo też omówimy sobie jutro, bo jutro mówimy o dokumentacji, więc absolutnie o statutach, więc absolutnie o tych zapisach. Jutro w trakcie szkolenia. Dziś chcę Państwu zakomunikować to, co bezwzględnie powinno się tam znaleźć. Czyli po pierwsze, kogo obowiązuje ten obowiązek wprowadzenia do tych zapisów, czyli przedszkola, szkoły, placówki i w projektach organizacji innej formy wychowania przedszkolnego, czyli tak naprawdę wszystkie jednostki oświatowe, które prowadzą kształcenie i opiekę. Co należy określić? Należy określić szczegółowo sposób organizacji zajęć, które będą prowadzone z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość. Czyli należy opisać, jakie będziecie Państwo w swojej konkretnej jednostce oświatowej stosowali technologie informacyjno-komunikacyjne, jakie będą wykorzystywali nauczyciele do prowadzenia zajęć, Musicie Państwo określić, w jaki sposób będziecie Państwo uczniom, ale uwaga, obowiązuje przedszkole, więc również dzieciom, przekazywali materiały niezbędne do realizacji tych zajęć, czy to będzie w formie, nie wiem, mailowej, czy poprzez odebranie sobie, czy w jakiś inny sposób. Również powinniście Państwo określić warunki takiego bezpiecznego uczestnictwa uczniów w tych zajęciach w odniesieniu do ustalonych w danym czy przedszkolu, czy innej formie wychowania przedszkolnego, czy w szkole, czy w placówce technologii informacyjno-komunikacyjnych. Czyli jeśli przyjmujemy, że będziemy prowadzili na Zoomie, no to w jaki sposób zapewniamy bezpieczeństwo uczestnictwa? Albo jeśli przyjmujemy, że prowadzimy, nie wiem, na jakimś kanale Google'owym, albo nie wiem, na ClickMeetingu, na tym, na którym my prowadzimy, albo jeszcze za, za pośrednictwem innego kanału, to w jaki sposób będziecie Państwo zapewniali bezpieczeństwo uczestnictwa tego ucznia w tych zajęciach. No i teraz to bezpieczeństwo w odniesieniu również do takiego przemiennego kształcenia z użyciem monitorów ekranowych i bez ich użycia, czy na przykład część nauczycieli będzie wysyłała jakieś zajęcia do realizowania samodzielnie, a część z tych zajęć będzie musiała być z użyciem monitora, a część być może tylko będzie na odsłuchu, tak, dla, dla uczniów wysyłane, że można włożyć sobie słuchawki w uszy i odsłuchać. Tak. Dobrze. Uwaga, statut szkoły określa także sposób potwierdzenia uczestnictwa uczniów w zajęciach. No i okej, w jaki sposób ja potwierdzam, albo w jaki sposób będziemy potwierdzali, że dany uczeń uczestniczy w danych zajęciach, w tych zajęciach z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość. Ale tutaj to nie jest takie proste, bo należy uwzględnić konieczność poszanowania sfery prywatności takiego ucznia, no i oczywiście z uwzględnieniem warunków technicznych i oprogramowania sprzętu służącego do nauki, czyli w zależności od tego, w jaki sposób, to tutaj też będziemy sobie uwzględniali, w jaki sposób będziemy potwierdzali obecność uczestnictwa uczniów w zajęciach, bo być może przez przesłanie pracy, która, która wiecie Państwo, niektóre, to teraz przyszło mi to do, do głowy taka koncepcja, że czasem organizowane są takie konkursy w radio, że no powiedzmy, jak usłyszysz tam jakąś piosenkę, no to, to zadzwoń i to znaczy, że jakby słuchamy, słuchamy tej audycji. Być może też jedną z takich metod może być taka metoda, w której na przykład w ten sposób będzie sprawdzane uczestnictwo ucznia w danych zajęciach, no bo musimy uwzględnić poszanowanie tej sfery prywatności ucznia, albo określić, że na przykład pomiędzy tą a tą godziną, no to, to jednak bezwzględnie należy się włączyć i, i pokazać, tak? Dobrze. Jeszcze jednym takim warunkiem, takim ele-, jednym elementem, który wydaje się nieco ist-, który wydaje się dość istotny i który stanowi pewną nowość, która powinna być również umieszczona w treści statutu, no to w oparciu, to, to dotyczy głównie szkół, które mają obowiązek właśnie w oparciu o treść artykułu dziewięćdziesiąt osiem ustęp dwa punkt cztery prawa oświatowego określić organizację żywienia, o której mowa w artykule sto sześć a. Przy czym tu oczywiście proszę zwrócić uwagę, czy posiłek ten, chodzi o gorący posiłek w szkole, spożywany jest w stołówce, czy też w jadalni, czyli stołówka jeśli kuchnia, jadalnia jeśli catering, tak? I o czym mówi ten sto sześć a? O gorącym posiłku, że szkoła podstawowa, z wyjątkiem szkoły podstawowej dla dorosłych oraz szkoła artystyczna, która realizuje kształcenie ogólne w zakresie szkoły podstawowej, zapewnia uczniom jeden gorący posiłek w ciągu dnia i stwarza im możliwości jego spożycia w trakcie pobytu w szkole. I ustęp drugi, który wskazuje na to, że korzystanie z posiłku, o którym mowa, jest dobrowolne i odpłatne, jednakowoż szkoła ma obowiązek taki posiłek zapewnić. Czyli nie może już być takiej sytuacji, gdzie będzie istniała jakaś szkoła, w której nie będzie przynajmniej jednego gorącego posiłku. I te kwestie trzeba również wpisać sobie do statutu. Oczywiście w szczegółach omówimy treść zapisów dwunastego lipca w trakcie szkolenia z wyłączeniem tych odnoszących się do, do kwestii, nie, nie z wyjątkiem. Jutro omówimy sobie te, które będą się odnosiły, będą się odnosiły oczywiście również do, do, do tych zapisów w statucie, a w szczegółach dwunastego lipca omówimy sobie wszystkie zmiany i wówczas nie będziemy mówili o dokumentacji, ale o poszczególnych zmianach i o tym, co gdzie trzeba wpisać. Poszczególne zmiany będę również naturalnie omawiała z Państwem w trakcie takich spotkań jak dzisiejsze, abyście mieli Państwo na bieżąco wiedzę o tych spotkaniach. Polecam oczywiście polubienie czy też zaobserwowanie profilu kancelarii na Facebooku. Polecam Państwu też zaglądanie na stronę lex edu kropka p l, gdzie umieszczamy wszystkie istotne dla Państwa zagadnienia, również te, o których rozmawiam z Państwem w trakcie tych spotkań, tyle tylko, że w tradycyjnej, pisanej formie.
Drodzy Państwo, dobrego, spokojnego wieczoru dla Państwa i do zobaczenia, czy to jutro na szkoleniu, czy przy innej okazji. Jeszcze zanim dobrego, spokojnego wieczoru, to przepraszam, ale hmm, chyba poniedziałek tak na mnie działa. Zerknę sobie, czy pojawiły się Państwa jakieś pytania. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dobrze. Szkolenie. Mhm, mhm, mhm. Czy jeśli nie złożę skargi w ciągu trzydziestu dni, to droga do sądu się zamyka, jednocześnie mam prawo dochodzić swoich roszczeń dziesięć lat wstecz? Jak to rozumieć i pogodzić? Pani Marto, mamy dwa różne, można by powiedzieć, systemy prawne dochodzenia roszczeń o niedopłacone kwoty dotacji. Pierwsza to jest ta, która jest, obowiązuje do dwa tysiące szesnastego roku włącznie. Potem w szesnastym roku, jak Państwo pamiętacie, nastąpiła duża nowelizacja prawa oświatowego. Z ustawy o systemie oświaty to prawo oświatowe rozrosło nam się na trzy akty prawne, na ustawę o systemie oświaty, prawo oświatowe, ustawę o finansowaniu zadań oświatowych. I w tej, w, w ustawie o zmiany, zmianie ustawy jeszcze za minister Zalewskiej wprowadzono taką zmianę, z której wynikało, że te roszczenia dotyczące niedopłaconych kwot dotacji, można by powiedzieć w dużym uproszczeniu, przerzucone są na drogę administracyjno-prawną. No a skoro na drogę administracyjno-prawną, to P P S wskazuje, że mhm, ale te, które są od dwa tysiące siedemnastego roku powiedzmy do dzisiaj, skoro na drogę administracyjno-prawną, to mamy tylko trzydzieści dni. Czyli możemy dochodzić roszczenia o niedopłacone kwoty dotacji za dziesięć lat wstecz, ale przed rokiem dwa tysiące szesnastym, ze dwa tysiące szesnastym łącznie, a wszystko co po dwa tysiące siedemnastym skarga trzydzieści dni P P S A. Skargi są najczęściej odrzucane obecnie, sądy nie uznają się właściwe do rozstrzygania tego typu spraw, zresztą słusznie. Zauważa to również Sąd Najwyższy, wiedząc, że te wyroki nawet sądów administracyjnych, które uznawałyby państwu prawa do dotacji, no nie nadają się do egzekucji, w związku z czym, żeby w ogóle zapewnić sobie możliwość dochodzenia tych roszczeń, bo to jest dość trudne w tej chwili po siedemnastym roku, no to najpierw skarga, a potem ewentualnie Sąd Najwyższy, czyli uzyskujemy albo poprzez odrzucenie skargi, albo poprzez jej uwzględnienie swoistego rodzaju prejudykat, z którym idziemy do sądu cywilnego. Nie jest łatwo, to było lobby jednostek samorządu terytorialnego, które nie wypłacały państwu dotacji w należytej wysokości. Zauważył to, zauważyła to Najwyższa Izba Kontroli, opublikowała raport, zauważyła to, zauważyły to również Krajowe Rady, Krajowa Rada Regionalnych Izb Obrachunkowych, też został opublikowany w tym przedmiocie raport. No Państwo zorientowaliście że się, że jesteście oszukiwani, że tak naprawdę realizujecie zadanie własnej jednostki samorządu terytorialnego. Ustawodawca powiedział, no to masz za to taką i taką kwotę, a ta kwota nie wynosi tyle, co powiedział ustawodawca. Tak? No i tak to, tak to wygląda, w związku z czym odpowiadając wprost na Pani pytanie, roszczenia do szesnastego roku na drodze postępowania cywilnego dziesięć lat, roszczenia od dwa tysiące siedemnastego roku Do dziś, jak na razie, dwutorowo, najpierw sąd administracyjny, później, później dopiero sąd cywilny. Dobrze. Skargę składamy do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Dobrze. Nie otrzymujecie, pani, pani Magdo, nie otrzymujecie Państwo subwencji. Wszystkie osoby inne niż samorząd, które prowadzą jednostki oświatowe, otrzymują co do zasady, jeśli chodzi o oświatę, dotacje, tak? W związku z czym tak wszędzie one powinny wzrosnąć. Również to dotyczy poradni psychologiczno-pedagogicznych. Dobrze. Dzień dobry, czy jutro tylko dokumentacja niepublicznych, czy publicznych? Również publicznych, ale drodzy Państwo, w znaczeniu jednostek prowadzonych przez osoby inne niż samorząd, bo Państwa obowiązują nieco inne, nieco inne przepisy. O, uprzejmie dziękuję o informację co do limitu. Przyznam szczerze, że tak na pamięć nie pamiętam. Jak Państwo się mnie pytacie, jaki jest limit, to robię w ten sposób właśnie. Wchodzę na stronę lex edu kropka p l i sprawdzam, jaki tam mamy wyliczony, wyliczony ten limit i Państwa też odsyłam. Naprawdę tam znajdziecie Państwo bardzo, bardzo wiele, bardzo wiele informacji. Kochani, teraz to już żegnam się z Państwem. Dobrego, pięknego, ciepłego wieczoru. Cieszmy się latem i widzimy się albo jutro, albo przy, przy najbliższej okazji. Do zobaczenia.